Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Plague Inc. Evolved. I dzisiaj w tym odcinku będzie pasożyt. Już plana chciałem, ale dzisiaj jest pasożyt. I był komentarz, zacytuję: niech następny pasożyt będzie miał na imię Grzesiu. No i tak będzie. <clears throat> Nazwiemy go Grzesiu. Tylko tutaj szybko wezmę jakieś rzeczy. Takie proste, wiadomo. Niech będzie to. Bonusy. Zgoda na ewolucję. No, niech będzie. Albo tak o. Dobra, normalny poziom. Kiedyś przyszedłem na brutalnym, ale naprawdę nie pamiętam nic o tym pasożycie. Ja go nazywam tak, Grzesiu. Grzesiu, no tak. Pasożyt Grzesiu. No i dobra. Gdzie by tutaj zacząć? Powiem tak, były Chiny, była tutaj gdzieś Europa, była, chyba Rosja na pewno była. Afryka, chyba w poprzednim odcinku, szczerze mówiąc nie pamiętam, ale dzisiaj chyba w USA zaczniemy. Grenlandia też była. USA to będzie chyba dobry pomysł, bo to też jest bogate, tutaj są porty, lotniska. Jak działa nasz pasożyt? Pasożyt wchodzi w stan symbiozy z żywicielem, zmniejszając szanse na zauważenie. O, to jest fajne, trudniejsze do wykrycia, to mi się podoba. I więc tak, po co tu byś chyba pod gryzonie pójdę, szczerze mówiąc. To tak samo jak na Chinach obstałem, żeby nie działało. Grzesiu jest pasożytem. Pasożytnicze życie uniemożliwia graczowi uzyskanie punktów DNA przez zarażenie ludzi. Bąble DNA są najlepszym sposobem na uzyskanie punktów. Okej, jakby to, czyli jak się zaraża, to nie dostaje za to punktów? Tak trochę dziwnie, dziwnie. No dobra, zobaczymy. Jest trudniejsze do wykrycia, jeżeli pójdę pod odpowiednie ulepszenie. Więc fajnie. Tutaj o, Brexit. Wielka Brytania. No i niech leci, niech leci. Trochę tak może 9 osób tylko zarażonych. No to jest pasożyt, jakby nie patrzeć, więc będzie trochę ciężej tutaj się rozprzestrzenić. Może ptaki też pójdę. To jest bogaty kraj, wielkomiejski kraj. Grzesiu zaczyna się rozprzestrzeniać torbiele. Ja to usunę. Czy to kosztuje? Zwrot punktów. Bardzo fajnie. Ile osób? 15 dalej jest ty. No, ten pasożyt taki spokojny. Dobra, no to gryzonie. Bo te gryzonie są...
Po co są? Nie jest podpisane? A. W regionach miejskich. To USA jest chyba regionem miejskim. Wielkomiejskim. No to chyba o to chodzi. Mam nadzieję. No, już coś tam rośnie, ten pasożyt. Torbiele znowu. No nie, nie, nie. Mogę dać się wykryć. Wiem, że potem mogę to ulepszyć, ale dopiero by się przydało chociaż całe USA zarazić, albo po prostu mieć dużo zarażonych i wtedy bym mógł tutaj w umiejętność właśnie tego pasożyta pójść, więc tak. Wiejskich to nie. Powietrze, woda. A pójdźmy w wodę. Trzeba się rozprzestrzeniać. Informacja o kraju, to jakaś porada, dobra. Te eventy są bardzo ważne, bo na przykład może być tak, że dobrze wiedzą o kaszlu. Jak kupię kaszel, to szybciej mi wyleczą. Albo wykryją. No. Ale powiem, no szczerze, dopiero 500 zarażonych, a już prawie rok minął. Meksyk. Meksyku już tutaj. Ale szybciej rośnie, szybciej rośnie, zdecydowanie wysypka. O nie, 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 nie. Mogę pozwolić na to, aby jakaś wysypka tutaj mnie sprzedała. 23 punkty. Powietrze. I to ja bym poszedł pod umiejętność, że trudniej mnie wykrywają, żeby nie było, że nagle pasożyt standardowo jest łatwiejszy do wykrycia nawet bez tych, nie? Trzeba się ukryć w tym, jakby to powiedzieć, wewnątrz. Dobra, w Kanadzie już tutaj Ameryka Północna jest w miarę ładnie zarażana, ale no. Karaiby, fajnie, fajnie, tutaj te tematy. 16 punktów, to kupię może i trzecie ulepszenie nawet. Z głowy będzie. Tu widzę, że takie krótkie, prosty temat z pasożytem. Trudniej prosty jest go wykryć. Dla biednych krajów. ONZ ogłosił nową inicjatywę pomocy dla biednych krajów, sprawiając, że są mniej podatne na zarazę. Okej. Okej, to ciekawy event. Więcej zakażonych niż przy gruźlicy. No i jesteśmy w Europie. I nawet tutaj gdzieś Azja. Azja Wschodnia. No chyba, że to Afryka, ale szczerze mówiąc strzelam, że to jest Azja. Możecie mnie poprawić, jeżeli jestem w błędzie. Dobra. Objaw jakiś wysypka znowu, ty. Nie, no nie. Dobra, co teraz? To ptaki może? No, kupię te ptaki.
No Wielka Brytania tutaj na pewno się przyczyniła. Meksyk! Cały Meksyk zaraziłem. To USA tak ciężko zarazić? No to wychodzi. A, bo Meksyk to jest taki... No nie jest podpisany jako biedny, nie? Ale szybko się zarazili. Może USA to takie, wiecie. Porządne są tutaj. O kurczę, zaczęło się, zaczęło się. Rozprzestrzeniamy się. Ej, dobra. Na cały świat. Wszędzie. Ej, dobra. Nie widziałem chyba tyle, że wyskakiwało naraz tych baniek, jakby to nazwać. Nudności. Teraz pytanie. Ja jakbym pamiętał, że kiedyś widziałem filmiki właśnie o Plague Inc. i myślałem, że jak jest za 3... Nie założyłem i łatwiejszym do przeniesienia. Nie wiem, czy chcę zostawić te nudności. Nie no, usunę je. Kiedyś oglądałem to chyba jak jest na czacie umiejętności, to nie wykrywa tego pasożyta. Nawet jak są jakieś objawy. Przecież coś tak ciężko mi w to... Wiesz, no, żeby nie było na wszelkie, jeszcze się trochę rozprzestrzenię tutaj, bo na przykład w Grenlandii nie jestem. To może zainwestuję tutaj w... Co by tu zainwestować? Może w ciepło i zimno, w ciepło. Tabletki tutaj, to takie bardziej odpornościowe i żeby, no, przetrwać. Nowa Zelandia bardzo fajnie. Tutaj te tematy. Chiny szybko padły. No jeszcze Grenlandia. Dobra, wiejskie kraje to niech będzie tutaj. Mógłbym sobie zrobić tutaj ulepszenie, ale trochę to będzie kosztowało, nie? To by mogło zabić, ale dobra, już Rosja leci. Rosja leci. Tak naprawdę nie jestem tylko w Grenlandii. Wydaje mi się, że nudność. Dobra, zostawiam te nudności. Ja zaryzykuję. Nie, nie ryzykuję, ja zaryzykuję. Zostawię te nudności. Z wiarą, że mnie nie wykryją. O ile dobrze pamiętam sprzed tych lat, bo ja bardzo, bardzo kiedyś tam zagrałem. No i całej gry nie przeszedłem. Też super dobry w to też nie jestem, dobra. Wysypka, dobra, niech mutuje już samo z siebie. Ja już jestem w każdym możliwym kraju, tylko Kanada. Jaki mam tutaj bogaty i zimny kraj. Zimny. 19 punktów. Dobra, dobra, zaryzykuję. Bo jest zwrot punktów, tak? Potem, tak, dobra, potem będę mógł zwrócić. No i za to przynajmniej Grenlandia szybko pójdzie. Bardzo szybko. <clears throat> No i prawie cały świat. Nie wiem, na jakiej zasadzie działa ta Kanada, że akurat ona tak wolno ten wymioty się zaraża, ale wiecie co? To już leci. To już leci wszystko. Fajnie. Kanada ma ten, Alaskę tutaj. Zobaczcie.
No i co? No i oni dalej mnie nie wykryli. Zobaczcie na to, nawet jak są objawy. Tak na dobrą sprawę, nie ma żadnych zdrowych ludzi. Ile to kosztuje? 25 punktów. No nie mogę, nie mogę. Dobra, tą odporność wycofam. Nie wiem, czy to by mi pomogło jakby z leczeniem, czy ten. Wycofam to. 36 punktów. Rozprzestrzenianie też mogę wycofać. Tutaj. Nie powiem, to ciekawi, czy to... Tylko zaraźliwość daje, no to ten. To nie ma już zdrowych ludzi. 50 punktów. Teraz tak. Czy ja mógłbym niewydolność tą sercową? Mogę stąd, nie kupując kaszlu. Fajnie. Ja dałbym jeszcze tutaj... Dobra, bezsenność. Żeby trochę dłużej leczyli. Co, wykryją mnie teraz na przykład? Wykryli mnie. Nie dziwię się. Pierwszy zgon od razu. No, już umierają tutaj. No Islandia zamyka granice lądowe? To jest ciekawe. Mam wrażenie, że mam grę za cicho, ale nie wiem. Ja tu mam w słuchawkach mam podgłaszania, uciszania i może być nierówno. Ale szczerze mówiąc, muzyka bardzo mało tutaj aż takiego mocnego wpływu nie ma. Wolę, żeby mój głos był głośniejszy niż muzyka w grze. Ej, leczą mnie szybko w miarę. To wiecie co? Tutaj zabezpieczę. I może dodam jeszcze jakieś tutaj coś do śmiertelności. Czy ja coś tu mam takiego? Nie mam. Pójdę w to. Gdzie mnie to zaniesie tutaj? Krwotok wewnętrzny, no. Egipt panuje anarchia. Także nasz Grzesiu tutaj mocno no wyrobił świat, nie ukrywajmy, nie wyleczę mnie już. Grzesiu to jest typ pasożyt, jest bardzo moim zdaniem fajnym wirusem i nic, ja bym kiedyś może bym spróbował na mega brutalnym, czy jak się nazywa ten najtrudniejszy. W ogóle Finlandia, o, dopiero teraz port zamknęła. Porty działają, Hiszpanii uciekają to. Nie wyleczę mnie, nie ma takiej opcji, że tak na zakończenie szybko kupię ultra jakieś śmiertelne. Co to jest w ogóle? Martwica. Duże połacie zakażonej tkanki tracą ukrwienie. Boże, ale źle czytam. I stają się zgubnym źródłem zgorzeli. Rozkładające się ciała stają się wektorem transmisji. No to widzicie. No, daliśmy radę. Kanada tutaj ostatni niezarażeni byli. Polska nawet w sumie nie zauważyłem, kiedy Polska. Ten ostatni Polacy tutaj. Grzesiu jest bliski wytępienia ludzkości.
Zwycięstwo. Grzesiu wyeliminował całe życie na ziemi. Tak to wygląda. To jakiś plus. Mogę zobaczyć, jak to ten. Co to jest? Zdrowi, niebieskie, czerwoni, zarażeni. Patrzcie, przez pół gry było mało zarażonych, aż nagle wybuchło i tutaj te punkty zdobywałem. No i tutaj śmierć też zaczęła rosnąć w szybkim tempie. A tak więc tak to zaraźliwość. No to wykresy takie ciekawe, dobra. Dobra. No tutaj nie będę tego pokazywał. 3 gwiazdki, no często miałem dwie, więc fajnie. Na wyjście. O, gen. Hydrofil w trybie jednoosobowy. No. Nie wiem, czy mówiłem wcześniej, ale jeżeli nie, to szybko powiem prion. W następnym odcinku będzie. Możecie pisać nazwę ten rodzaju choroby, nie wiem jak to nazwać nawet. Ja będę z wami się żegnał. Zachęcam do zostawienia oceny, komentarza, subskrypcji i to by było na tyle. Trzymajcie się i cześć.